Cześć, witajcie. Dzisiaj prezentuję Corsę E dwa tysiące siedemnasty rok. Silnik jeden trzy, diesel, dziewięćdziesięciopięciokonna jednostka. Przebieg sto sześćdziesiąt dwa tysiące z haczykiem. Auto sprowadziliśmy z Niemiec. Tam w użytkowaniu jednego właściciela. Bardzo fajne auto, bardzo zadbane, serwisowane do końca. Niedawno robiony niemiecki przegląd diagnostyczny. Karoseria, jak widzicie, w świetnym stanie. Brak rysek, wgniotek, żadnych większych uszkodzeń. Auto prezentuje się bardzo ładnie i w środku, i na zewnątrz. Technicznie również jak najbardziej bez zastrzeżeń. Bardzo ładne felgi siedemnastki z nowymi oponami z zeszłego roku. Klocki, tarcze w bardzo dobrym stanie. Z tyłu nowe klo-, z tyłu nowe klocki, z przodu nowe tarcze i klocki. Dodatkowy komplet kół zimowych również jest dostępny. Też chyba z zeszłego roku opony. E, I co? Bardzo fajna wersja wyposażenia. W zasadzie chyba najbogatsza, e, Corsa, jaką kiedykolwiek miałem, jeżeli chodzi o wyposażenie. Czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, tempomat, e, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, line assist, side assist, grzana kierownica, grzane fotele. Naprawdę dużo bajerów. Nawigacja kolorowa, isofiksy w tylnych, e, siedzeniach. Do pełni szczęścia brakuje czterech elektrycznych szyb, ale bez tego też można sobie poradzić. Auto naprawdę bardzo, bardzo zadbane. Moim zdaniem idealny samochodzik do, do miasta. Bardzo zwinny. Bardzo fajny diesel. Prosta jednostka, mało paląca. Tutaj mamy ładowanie indukcyjne jeszcze do telefonu. U S B. Tutaj, tak jak mówiłem, grzana kierownica, grzane fotele. Wszystko to prezentuje się bardzo smacznie. Od Niemca gratis, ponad pół baku paliwa. Naprawdę fajny wóz. Zapraszam.